Pukam do drzwi kamienia. To ja, wpuść mnie. Chcę wejść do twojego wnętrza, rozejrzeć się dookoła, nabrać ciebie tchu. Odejdź, mówi kamień. Jestem szczelnie zamknięty, nawet rozbite na części będziemy szczelnie zamknięte. Nawet starte na piasek nie wpuścimy nikogo. Pukam do drzwi kamienia. To ja, wpuść mnie. Słyszałem, że są w tobie wielkie puste sale, nieoglądane, piękne nadaremnie. Głuche, bez echa czyichkolwiek kroków. Przyznaj, że sam niedużo o tym wiesz. Wielkie i puste sale, mówi kamień, ale w nich miejsca nie ma. Piękne być może, ale poza gustem twoich ubogich zmysłów możesz mnie poznać. Nie zaznasz mnie nigdy. Całą powierzchnią zwracam się ku tobie, a całym wnętrzem leżę odwrócony. Pukam do drzwi kamienia. To ja, wpuść mnie. Nie szukam w tobie przytułku na wieczność. Nie jestem nieszczęśliwy, nie jestem bezdomny. Mój świat jest wart powrotu. Wejdę i wyjdę z pustymi rękami. Na dowód, że byłem prawdziwie obecny. Nie przedstawię niczego oprócz słów, którym nikt nie da wiary. Nie wejdziesz, mówi kamień. Brak ci zmysłu udziału. Żaden zmysł nie zastąpi ci zmysłu udziału. Nawet wzrok wyostrzony aż do wszechwidzenia. Nie przyda ci się na nic bez zmysłu udziału. Nie wejdziesz, masz zaledwie zmysł tego zmysłu. Ledwie jego związek wyobraźnią. Pukam do drzwi kamienia. To ja, wpuść mnie. Nie mogę czekać 2000 wieków na wejście pod twój dach. Jeżeli mi nie wierzysz, mówi kamień, wróć się do liścia. Powie to, co ja, do kropli wody. Na koniec spytaj się włosa z własnej głowy. Śmiech mi rozpiera, śmiech olbrzymi, śmiech, który śmiać się nie umie. <laughs> Pukam do drzwi kamienia. To ja, wpuść mnie. Pff, nie mam drzwi, <laughs> mówi kamień.